Istnieje możliwość zmniejszenia zużycia paliwa w pojazdach ciężarowych. Stosując niewielką ingerencję, modyfikując w odpowiedni sposób oprogramowanie silnika i nie tylko, można uzyskać znaczne obniżenie zużycia paliwa. Robione jest to w sposób zupełnie bezinwazyjny i jest to zrobione na zasadzie takiej, jakbyśmy chcieli uzyskać maksymalną sprawność silnika, czyli znaleźć takie najidealniej pasujące parametry pracy tego silnika. Dzięki temu zyskujemy największy zasięg. Uzyskujemy taki efekt, że paliwo, które jest doprowadzone do komory spalania, spala się niejako w 100%. One się nigdy nie spali w 100%, ale tak jakby w 100% w związku z tym mamy idealnie czysto na wydechu, a najwięcej energii dostarczyliśmy temu silnikowi. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać na poziomie 1,5 litra na 100 km oszczędności.
Technologia jest stale unowocześniana. Na naszym pokładzie pracuje kilku programistów, którzy stale testują i przygotowują coraz to nowsze rozwiązania, tak żeby iść z duchem czasu. Zatem ta technologia stale posuwa się do przodu i w niedługim czasie zostanie również rozszerzona o sprzęty i maszyny rolnicze oraz o maszyny budowlane. Nie tylko samochody ciężarowe. Wykonujemy naszą modyfikację zarówno w przypadku osobówek, w przypadku busów, natomiast w przypadku samochodów ciężarowych efekty tej modyfikacji są takie najbardziej spektakularne, ponieważ biorąc pod uwagę spalanie tych samochodów, które wynosi na poziomie 30 litrów na 100 km, jesteśmy w stanie tutaj bardzo mocno zauważyć ten efekt oszczędności, zarówno finansowy, jak i ekologiczny. Natomiast wykonujemy również te modyfikacje, tak jak powiedziałam, w osobówkach, gdzie te efekty również są widoczne. Natomiast takie bardziej spektakularne są wówczas, kiedy bierzemy pod uwagę na przykład flotę taksówek, czy też flotę kurierską. Drugą działką naszej działalności, oprócz tych rozwiązań transportowych, którymi zajmujemy się na co dzień, są rozwiązania dedykowane rajdom. I tutaj jako jedyna firma w Polsce zajmujemy się strojeniem ciężarówek, które biorą udział w najbardziej prestiżowych rajdach świata, takich jak Dakar czy rajd w Maroku. I możemy się pochwalić, ponieważ zakończenie sezonu 2023 ukończyliśmy, plasując się na pozycji wicemistrza świata, a mianowicie drużyna polsko-czeska, która przemierzała Fordem przez pustynię, stała się wicemistrzem świata, jadąc na naszych oprogramowaniach. Także jesteśmy z tego powodu bardzo dumni i jesteśmy w pełni przygotowani do udziału w Dakarze 2024, który startuje już niebawem.